Dziś przede mną radio odtwarzacz samochodowy Sony. Jak widzicie, on już działa, został uruchomiony, no ale wykazuje jeszcze pewne mankamenty, które muszę usunąć. No i też myślę, że przybliżę Wam nieco jego charakterystykę już po tym, jak zostanie w pełni przywrócony do sprawności. Tutaj głównie chodzi o czystość odtwarzania. Za chwilę wracam z informacjami. Przed nami dzisiaj już uruchomiony i doprowadzony do ładu i składu radioodtwarzacz samochodowy Sony CDX GT700. Radio pochodzące z roku, uwaga, 2006, a więc to będzie w tej chwili 15 lat, kiedy ono jest na tym świecie. Czy nadal jest odbiornikiem aktualnym, że tak powiem, nadającym się do pracy codziennej, do zainstalowania w aucie? Myślę, że tak. Najpierw może kilka słów w ogóle o samej koncepcji, o samym radiu. Tutaj widzicie przed sobą niesłychanie dynamicznie zmieniające się informacje na displayu. Taka moda wtedy panowała na to, aby różne obrazki pojawiały się. Na szczęście można to wyłączyć, można też ustawić sobie jakiś display, widok, który będzie dla nas najbardziej aktualny. No ale chciałbym też rozszyfrować niektóre z mnóstwa skrótów, które nam tutaj producent zafundował na płycie czołowej. Jest ich naprawdę wiele. Pewnie, że takie opisy jak źródło, jak klawisze, za pomocą których możemy zmieniać stacje radiowe, może nie wymagają wyjaśnienia, ale wiele spośród tych, które tu widać, na pewno tak. Pierwsza rzecz, nie wiem, czy o tym mówiłem, ale radio swoją stylistyką i tymi migającymi informacjami na wyświetlaczu ma nawiązywać do stylistyki aut GTI. No, czy nawiązuje, to ja już bym się nie chciał wypowiadać, niech się wypowiedzą ci, którzy znają się na autach GTI. Bardzo proszę, możecie wpisywać swoje wrażenia, reakcje i podzielić się wiedzą na ten temat w w wpisach, w postach poniżej filmu. Natomiast te wszystkie inne skróty są, myślę, warte wyjaśnienia. Pierwsza podstawowa rzecz, no to tutaj tak, może najpierw włączmy. Mamy tuner. Mamy tuner. Możemy sobie teraz zmienić tutaj za pomocą klawisza image, możemy zmieniać display. Ja może zostawię na wyświetlaczu te wskaźniki, które imitują troszeczkę taką wersję analogową. Przyciszę, bo trochę przeszkadza dźwięk. Fajnie, że w ogóle już jest. Pierwsza rzecz, która się tutaj też daje zauważyć, to jest obecność pilota do sterowania. A więc możemy wykorzystać bezpieczną, zdaniem producenta, opcję sterowania radiem w samochodzie. Aczkolwiek uważam, że dużo bardziej bezpieczną jest inna opcja, którą ten producent oferował, czyli joystick. Joystick, który nie wymagał patrzenia na pilota po to, żeby znaleźć właściwą funkcję, a więc to powodowało odrywanie wzroku od tego, co przed kierowcą. Joystick był bardziej intuicyjny i rzeczywiście nawet były takie badania przeprowadzone przez niemieckie ADAC, które potwierdzały, że oni badali ruchy gałek ocznych po prostu kierowców przy obsłudze różnych, różnych systemów audio w samochodzie. No i one wykazały, te badania, że czas oderwania wzroku od tego, co przed autem, był najkrótszy w przypadku właśnie sterowania przez joystick. Mieliśmy już dygresję na temat joysticka, a skupmy się może na tym, co ważniejsze, w ogóle na tym, jakie funkcje tutaj są. Otóż za pomocą przełącznika źródła możemy przełączać między wejściem audio tunerem i wejściem dodatkowym. Mamy tutaj również mechanizm do odtwarzania płyt CD. Ten fakt producent również zasygnalizował przy pomocy takiego oto tutaj napisu pod tytułem Drive S HX. Warto może go rozszyfrować, ponieważ w tym miejscu producent rozumie coś więcej niż tylko sam mechanizm. Mechanizm także, a więc to, co mamy tutaj, mechanizm, który napędza płytę, pozwala na odtwarzanie muzyki o specjalnym zawieszeniu i specjalnej konstrukcji odpornej na wstrząsy. To jest bardzo ważne w samochodzie akurat i jeszcze bardziej ważne niż na przykład w radiomagnetofonie czy w radioodtwarzaczu takim na kasety.
Bardziej staroświeckim, bardziej też <laughs> ważne, bardziej nowoświeckim, czyli takim odtwarzaczu, który korzysta z plików po prostu. Tutaj mamy odtwarzacz CD, który ze swej natury jest dość wrażliwy na wstrząsy, w związku z tym takie zawieszenie byłoby istotne. Z tym się wiąże również, z tym pojęciem Drive S, wiąże się także kwestia zastosowanego wzmacniacza mocy. Mamy go tutaj centralnie. Spróbuję wyostrzyć, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale widać tam taką listwę jakby z wyprowadzeniami. To są końcówki układu scalonego, który został skonstruowany w oparciu o tranzystory MOSFET, dość specjalnego rodzaju. Producent wyjaśnia, że to przyjęte rozwiązanie skutecznie eliminuje przesłuchy między kanałami, skutecznie eliminuje również zakłócenia, które związane są ze wzmacnianiem sygnału audio i pozwala również osiągnąć bardzo dużą moc jak na wzmacniacz w radiu samochodowym. Mianowicie tutaj jest sygnalizowana moc 4 razy 52 W. To jest trudne do obrony, mówiąc prawdę. Rzeczywista moc jest mniejsza zapewne, ale nawet przyjmując, że jest to przesada, to rzeczywiście te radia charakteryzowały się dobrą dynamiką i nawet bez wzmacniacza dodatkowego nieźle sobie radziły z odtwarzaniem muzyki. Pod pojęciem Drive S kryje się również dodatkowa rzecz, mianowicie zastosowanie bardzo dokładnych przetworników cyfrowo-analogowych, które służą do rozkodowania tego, co mamy na płycie CD i zamiany tego, co na niej jest, na postać analogową, tak żebyśmy mogli swobodnie korzystać z muzyki odtwarzanej przez głośniki. Tutaj zastosowano przetworniki znanej firmy Burr Brown, 24-bitowe, o dobrej dokładności i to rzeczywiście przekłada się na fajne, detaliczne brzmienie, które o wiele łatwiej będzie ocenić dzięki funkcjom, o którym powiem za chwilę. Teraz chciałbym zrobić małą pauzę po to, żeby dać szansę producentowi, aby własnym językiem wytłumaczył, czym właściwie jest Drive S. Być może z tego filmu, który za chwilę odtworzę, dowiecie się jeszcze czegoś więcej.
Inną z ciekawostek funkcji sygnalizowanych przez producenta mamy tutaj wyszczególnioną, mianowicie jest napisane MP3 łamane na WMA ATRAC. MP3 myślę, że nie wymaga komentarza. WMA no to także format kodowania muzyki pochodzący z fabryki <laughs> Microsoftu. Natomiast ATRAC jest autorskim programem, czy też autorską metodą kodowania dźwięku zaproponowaną przez Sony i pierwotnie wykorzystywaną przede wszystkim na płytach minidisc. Doczekał się kilku aktualizacji, kilku wersji. No i muszę powiedzieć, że od strony akustycznej w porównaniu z MP3 z tamtego czasu czy plikami WMA ATRAC prezentował się bardzo atrakcyjnie, w tym sensie, że odtwarzał niezwykle wiernie i czystą muzykę, czego nie dało się powiedzieć o klasycznych MP3. Żeby było jeszcze lepiej, to tutaj producent zastosował taki układ, który można również włączyć z poziomu płyty czołowej. Mam na myśli coś, co zostało nazwane BBEMP i za pomocą tej funkcji jesteśmy w stanie poprawić sobie jakość brzmienia przy odtwarzaniu właściwie z każdego źródła, ale szczególnie ma to znaczenie przy odtwarzaniu muzyki zakodowanej stratnie, czyli właśnie MP3 czy też ATRAC.
Dzięki tej funkcji odbiornik może nie tyle odzyskuje, no bo to zostało, to, co nam prezentuje w głośnikach dodatkowo, to jest właściwie interpolacja pewnych zdarzeń akustycznych, no ponieważ w procesie kodowania to, co zostało utracone, no to tego się w zasadzie odzyskać nie da, natomiast odbiornik, mówiąc lekko w cudzysłowie, może domyśleć się, co zostało utracone i nam to po prostu odtworzyć. Myślę, że dla miłośników dobrego dźwięku w systemach audio ważne jest to, co mamy tutaj napisane, oprócz tego, że 4 razy 52 W, o tym już mówiłem, ale mamy coś takiego jak z liczbą 3 pre i 4 V. Oznacza to trzy wyjścia, które możemy wykorzystać do podłączenia wzmacniacza zewnętrznego, natomiast ważniejsze jeszcze są te 4 V. Otóż często w samochodach wymagane są dosyć długie połączenia między wzmacniaczem a jednostką centralną, czyli w tym wypadku naszym radiem, a to oznacza, że w kablach są indukowane zakłócenia i szumy. Idealnie by było, gdyby można było zastosować połączenia symetryczne, ale tutaj tej możliwości nie ma. Nie skorzystano z niej po prostu, czyli XLR chociażby. W związku z tym poziom sygnału na wyjściu, tym przeznaczonym do podłączenia wzmacniacza, został podniesiony znacząco z około nominalnie, czy może nie nominalnie, ale standardowo stosowanego około 1 V do 4 V, a więc dużo wyższy poziom. No i dzięki temu odstęp sygnału użytecznego od szumów i zakłóceń jest większy, a to powoduje, że uzyskujemy dużo lepszą czystość brzmienia. Ciekawą funkcją jest funkcja DSO, za pomocą której możemy zmieniać wirtualne położenie głośników. Pamiętajmy, że siedząc w samochodzie głośniki mamy na wysokości łydek czy tam kolan. No, część z nich oczywiście umieszczona jest wyżej, gdzieś tam na podszybiu, ale generalnie rzecz biorąc za pomocą tych głośników, które są w takich miejscach innych niż do których przywykliśmy słuchając muzyki we własnym salonie, pokoju odsłuchowym, to w tym wypadku, w przypadku samochodu, taka wirtualna scena dźwiękowa, którą słyszymy, jest wytwarzana przez te głośniki na wysokości gdzieś tam naszych, nie wiem, kolan. Natomiast no, dobrze by było, żeby mieć tę scenę dźwiękową na wysokości uszu, gdzieś tam wokół nas. I temu celowi właśnie służy funkcja DSO, za pomocą której możemy w sposób taki trochę wirtualny, zmieniać zarówno wysokość usytuowania naszych pozornych źródeł dźwięku, które są generowane przez fizyczne głośniki. Możemy zmieniać również szerokość sceny dźwiękowej, tak jak to widzimy tutaj. No i możemy zmieniać też jej głębokość, czyli w takiej płaszczyźnie przód-tył dokonywać regulacji. No i te wszystkie regulacje jesteśmy w stanie sobie zapamiętać albo przywrócić nastawienia takie zerowe, gdzie po prostu tych regulacji nie ma. Myślę, że też opowie o tym film, który za chwileczkę Wam włączę.
When I look into your eyes, there's a passion burning deep inside. And there's a feeling I get when I realize you're mine. I am so familiar with your touch, and the words you say, they mean so much. There's nothing I wouldn't do to be with you night and day. I love you, the you in me, and my love is true. What I feel for you, I love.
To jeszcze kilka słów na temat funkcji Intelligent Time Alignment. Niweluje nam takie dosyć nieprzyjemne zjawisko, jakie mamy do czynienia w samochodzie, wynikające z takiej zupełnie innej akustyki niż tej, do której przywykliśmy w domu. Otóż w aucie nie ma dobrego miejsca odsłuchowego, no chyba że znajdujemy się w samochodzie wyposażonym w szeroką kanapę i możemy zająć miejsce na środku tej kanapy, gdzieś tam z przodu. Natomiast to jest chyba raczej mało praktyczne z punktu widzenia kierowcy. W związku z tym funkcja Intelligent Time Alignment powoduje, czy daje nam szansę regulacji opóźnienia czasu dotarcia do nas, do naszych uszu dźwięku z poszczególnych głośników, tych bardziej oddalonych od naszych uszu. Czyli jeszcze, jeśli jesteśmy kierowcą, to wiadomo, że głośniki znajdujące się z prawej strony w samochodzie, oczywiście mam na myśli auto kontynentalne, nie angielskie, no to z tych głośników dźwięk dociera do nas z pewnym opóźnieniem i za pomocą funkcji Intelligent Time Alignment jesteśmy w stanie sobie te różne sytuacje akustyczne zmienić.
When I look into your eyes, there's a passion burning deep inside. And there's a feeling I get when I realize you're mine. When I look into your eyes, there's a passion burning deep inside. And there's a feeling I get when I look into your eyes. There's a passion burning deep inside. And there's a feeling I get when I realize you're mine. When I look into your eyes, there's a passion burning deep inside. And there's a feeling I get when I look into your eyes, there's a passion burning deep inside. And there's a feeling I get when I look into your eyes, there's a passion burning deep inside. And there's a feeling I get.
Kończąc już opowieść o CDX GT700, chciałbym pokazać Wam jeszcze funkcję BTM. Ona jest dosyć powszechna, ale nie wiem, czy każdy tutaj użytkownik Radia Sony potrafiłby ją znaleźć. Docieramy do niej przez menu. No i uruchamiając ją, możemy uruchomić po prostu automatyczne dostrajanie stacji, które zostaną wyszukane i automatycznie zachowane w pamięci odbiornika w taki sposób, że tylko te najsilniejsze i oferujące najlepszą jakość dźwięku pojawią się na naszym spisie stacji. Bardzo ciekawy odbiornik, podsumowując, ciekawy i myślę, że pomimo swoich kilkunastu lat życia nadal broniący się jakością. Chętnie bym go widział w jakimś aucie właśnie z tamtego okresu, czyli z okolic roku 2004, 2008 czy 2010. Łatwy w instalacji, no i przede wszystkim ten model jest kompletny, a więc nie będzie wymagał żadnych przeróbek w instalacji samochodowej. Są wszystkie kostki. Super radio.